To jak sobie tutaj radzisz, jak prosperujesz na blokach, to ile masz życia, zysków, ile ich tracisz na stokach. To czy pieniądz stał się Bogiem, czy wartości nie stracone, czy brat tak samo jest ważny, czy przez kwity przyjaźń płonie. Czy starasz się trzymać fason, czy sztywną postawę złamie pierwsza napotkana kurwa, co zagrozi ukaraniem. Czy bliskie tobie osoby nie przejadą się na czynach, które być może tu zrobisz, za które może być finał. Który zdarza się tu często przez brak myślenia do przodu, przez większą chęć posiadania trującego nas banknotu, za który nie jeden sprzeda przyjaciela czy wspólnika. Szala ludzkiej moralności przeważona szczerość znika. To po jakiej stanie stronie, za kogo cię będą mieli, zależy jak ruszysz głową, czy rozum na hajs zamienisz. Jak chcesz żyć tu poziom wyżej, spora droga, wiem przede mną spora, bo wartości sprzedać nie mam zamiaru na pewno. Popatrz teraz na wartości, co dla wielu najważniejsze wartościami. Władza, pieniądz, za co tych wielu jest ścierwem. Popatrz ilu bliskich miałeś, popatrz ilu ci zostało, widzisz sam skreśliłeś wielu, bo twym kosztem więcej chciało. Popatrz teraz na wartości, co dla wielu najważniejsze wartościami. Władza, pieniądz, za co tych wielu jest ścierwem. Popatrz ilu bliskich miałeś, popatrz ilu ci zostało, widzisz sam skreśliłeś wielu, bo twym kosztem więcej chciało. Palców obu rąk nie zliczy, by policzyć wszystkie cienie tych, co zwałem bratem, siostrą. Dziś lojalność ich wycenię. Na parę marnych złotówek, kilka cennych znajomości, na które mnie zamieniły, przez co teraz poziom złości wylewam na ten kawałek, umacniam swoją postawę, jebiąc dawną chciwość brata, jak kobiety ważnej zdradę. Jebiąc papier z nazwiskami, które znałem od małego, później każdy świadkiem w sprawie, co grałem rolę winnego. Tych, co wyśmiewali plany, którymi zawsze te wersy dziś wkurwienie w śmiech zamieniam, pokazałem, jestem lepszy. Wbijam także w ciebie, kurwo, szukająca nowych wrażeń, słuchy doszły, zalał, zniknął, żałuj teraz tych wydarzeń. Wszystko, co wymienia śmiało strzałem, który mnie umacnia, lojalny tym, co zostali, ciągle lepsza ta narracja. Wierny tym zasadom miasta, gdzie rozwijam się, dorastam i kto śmieje się ostatni, WZM na bicie, basta.